Pewność siebie w języku jest dla Ciebie trudna? Odczuwasz strach i stres, kiedy masz zacząć mówić? Serce Ci wali, na policzki występuje po prostu wielka, wielka czerwień, a pustka w głowie sprawia, że nie jesteś w stanie powiedzieć nic. To nie tylko znaki braku pewności siebie, ale też mega stresu, który się z nią łączy. Więc dzisiaj pięć zasad na to, jak poradzić sobie z brakiem pewności siebie i jak ją rozwijać. Dzisiaj przechodzimy od razu do mięsa, bo wstęp był dosyć długi, więc zasada numer jeden brzmi: mówić. Tak wiem, nie znosicie mnie za to, że ciągle mówię, żeby mówić. No ale zobacz, jeżeli najwięcej stresu w Twojej nauce języka przypada na aspekt mówienia, co jest absolutnie normalne i to dla większości z nas wygląda dokładnie tak samo, no to aby z tym pracować, będziesz potrzebowała mówić. I teraz im szybciej zaczniesz, to znaczy im wcześniej w swojej nauce języka zaczniesz mówić, tym łatwiej i tym, tym lepsze rezultaty. Ale też druga sprawa, że aby przełamywać swój stres i swój brak pewności siebie w mówieniu, potrzebujesz mówić w różnych sytuacjach, potrzebujesz trochę wystawiać się z własnej woli poza swoją strefę komfortu, po to, aby tą strefę komfortu powiększać. Czyli aby w coraz większej ilości sytuacji było Ci łatwo mówić w obcym języku. To jest takie proste. Oczywiście to brzmi prościej niż w praktyce wygląda, dlatego że tutaj sobie tak miło rozmawiamy, wiesz, Ty oglądasz w domu, ja kręcę tutaj w pełnym spokoju, ale kiedy przychodzi sytuacja stresowa, no to wiadomo, że emocje biorą górę. Ale jeżeli nie będziesz się tym sytuacjom poddawać, to naprawdę masz niewielką szansę, żeby coś z tym zrobić. Dlatego mów tak często jak możesz. Mów, dając sobie przestrzeń na to, żeby mówić. Czyli nie musisz mówić super szybko, tak jak mówisz w języku polskim. Nie musisz mówić super poprawnie. Po prostu mów, próbuj. Myśl sobie spokojnie w głowie, a potem mów. Zastanawiaj się, co chcesz powiedzieć, a dopiero potem mów. Minimalizuj takie sytuacje w mówieniu, które będą tylko ten stres potęgować. A takimi sytuacjami jest, jest właśnie szybkość, jest właśnie yy, nadmierne przemyśliwanie, ale nie myślenie o tym, co chcemy powiedzieć, tylko myślenie o tym, jak to chcemy powiedzieć. Czyli wtedy zaczynamy najczęściej tłumaczyć z polskiego na język obcy, a to jest jak strzał w kolano. Dlatego ze spokojem zastanów się najpierw, co chcesz przekazać, a dopiero później zaczynaj to mówić.
I trzeci element, który najczęściej powoduje u nas stres, jest, jest to, no tak, nazwijmy to po imieniu brak przygotowania. Czyli jeżeli wiesz, że sytuacja może być stresująca, typu na przykład idziesz rozmawiać ze swoim szefem, który jest obcokrajowcem, to przygotuj sobie kilka punktów, o których chcesz wspomnieć, bo to da Ci taki wewnętrzny spokój i pewność co do tego, że jeżeli nawet zapomnisz, to będziesz miała tą bazę, na której będziesz dalej budować. Dwójka. Ćwicz wymowę. Tak, bardzo często nie ćwiczymy w ogóle wymowy, kiedy uczymy się języka. Ja o tym mówię bardzo dokładnie w kursie Language Master, bo jeżeli nie ćwiczysz wymowy, to masz dużą szansę, że twoja pewność siebie będzie maleć. Podobno wymowa jest odpowiedzialna za około pięćdziesiąt procent nieporozumień w komunikacji w obcym języku. Jeżeli tak jest, to znaczy, że jeżeli jej nie praktykujesz, to masz naprawdę dużą szansę na to, że nie będziesz zrozumiany, a im większa konfuzja następuje podczas twojego mówienia, tym trudniej ci wierzyć, a spoko, świetnie sobie radzę, nikt nie wie, o co chodzi, ale ja, ja dobrze, ja, mi tutaj raczej dobrze idzie. Więc taka sytuacja, kiedy mówimy niewyraźnie, bo nie wiemy, jak coś powiedzieć, albo mówimy coś zupełnie od czapy i native mówi a? Powoduje, że my robimy się coraz bardziej skonsternowani, oni też, to na siebie wzajemnie oddziałuje i nagle okazuje się, że poziom stresu rośnie, a my po każdej takiej sytuacji mamy coraz gorsze zdanie o samym sobie, dlatego że po raz kolejny coś tam nam nie poszło. Dlatego po prostu ćwicz wymowę. Naprawdę jest bardzo dużo opcji. Jest strona na przykład forvo kropka com, pisane przez V, która pokazuje Ci różne rodzaje wymowy w różnych językach, więc jeżeli nie wiesz, sprawdź. Są różne kanały na YouTubie, które pokazują Ci, jak wymawiać poprawnie. To naprawdę nie musi być wielki, ultra, super trening, ale włącz to do swojej nauki języka po to, żeby budować pewność siebie na bazie tego, że mówisz jasno, głośno, klarownie, bo wiesz, że tak to się mówi. I do tego właśnie służy trening wymowy. Trzecia sprawa. Myślę, że o niej mówiłam już wielokrotnie, ale warto powtórzyć. Nie musisz być idealna. Pewność siebie wypływa z tego, że czujesz się ok we własnej skórze i wierzysz, że ci się uda, a nie z tego, że mu robisz wszystko na tip-top. I często to pragnienie zrobienia wszystkiego na takim super, hiper, ekstra wysokim poziomie powoduje, że nasza pewność siebie maleje, bo ilekroć tak się nie dzieje, a nie oszukujmy się, często się tak nie dzieje, dlatego że nie da się być idealnym. To jest po prostu niemożliwe, to jest jakiś koncept z kosmosu, do którego nie możemy dotrzeć i po prostu jest to nie do przejścia. Dlatego, kiedy zakładasz, że nie musisz być idealna, że nie musi być wszystko absolutnie top perfect, to dajesz sobie tym samym szansę na to, żeby ta pewność siebie rosła. Dlatego, że Zaczynasz coraz bardziej wierzyć w siebie. Nie w to, że teraz zrobię to super, hiper dobrze i będę tak miała kołek w tyłku i będzie super, tylko w siebie, w taką, jaką, w siebie taką, jaka jesteś, w siebie na zasadzie czasami mi coś nie wyjdzie, ale to jest okej. Robię to, co mogę, robię moje sto procent. Uwierz mi, że jak robisz swoje sto procent, to już jest wystarczająco. That's good enough. Naprawdę. Żeby każdy z nas robił sto procent naszych możliwości, to życie byłoby ekstra. Czwóreczka. Miej jasne priorytety. Język służy do komunikacji. I teraz, jeżeli przyjmiemy to za taką prawdę numer jeden, za coś, co jest absolutnie najwyżej w twojej hierarchii językowych wartości, to odkryjesz, że wiele rzeczy, na które wcześniej zwracałaś uwagę, nie determinuje tego, czy możesz się skomunikować. I teraz muszę to powiedzieć bardzo klarownie, żebyśmy się zrozumieli. Nie chodzi mi o to, żeby ignorować gramatykę, ignorować yy, składnię, ignorować szereg różnych innych językowych rzeczy, tylko chodzi mi o to, żeby komunikować się. I teraz, jeżeli ja się komunikuję, to nawet jeżeli nie wiem, jak coś powiedzieć, to to wyjaśnię. Może nie będzie to najbardziej składne na świecie, ale przynajmniej będę mogła dojść z kimś do porozumienia. I na tym to polega. I teraz za każdym razem, kiedy dochodzisz do porozumienia, czyli masz taki mały językowy sukces, twoja pewność siebie rośnie. Jeżeli w moim planie gry na pierwszym miejscu jest to, że mam się komunikować, to będę odrzucać wszelkiego rodzaju takie hmm, no, blokujące myśli typu a nie, nie do końca wiem, jak to powiedzieć, może lepiej nie będę się odzywać, bo to nie sprawia, że idę do przodu. Więc będę bardziej uczulona na to, że mam mówić. I okej, jeżeli zobaczę taką sytuację, że faktycznie nie znam tej gramatyki, no to tym razem powiem to może jakoś krzywo, ale powiem, ale też włożę sobie do mojego planu, że okej, ten aspekt muszę ogarnąć, bo to mi jest potrzebne i to jest ważne i tego chcę się nauczyć. Ale jednak, jeżeli postawisz mówienie na pierwszym miejscu, to też zobaczysz, że będziesz coraz bardziej pewna siebie, bo coraz więcej takich drobnych sukcesów będzie się pojawiało na twojej drodze, a to jest bardzo dobra wiadomość. I ostatni element, taki, za który pewnie znielubi mnie dużo nauczycieli językowych, to to, aby działać intuicyjnie. Bardzo wiele wiesz i potrafisz z życia. To znaczy, oglądasz różne seriale, być może pracujesz w międzynarodowym środowisku, czytasz różne teksty gdzieś na billboardach. Jest cała masa różnych rzeczy, które mają związek z językiem, które gdzieś tam zasłyszałaś, gdzieś tam coś dzwoni, nie wiadomo w którym kościele.
I warto z tego korzystać. Chodzi mi o to, że nie wszystko, co mówisz i co używasz, musi być prosto z książki, musi być sto procent poprawne i tak dalej. Działaj też intuicyjnie. Kiedy pozwalasz sobie na intuicyjne działanie, to prowadzi do tego, że też otwierasz serducho. To znaczy, że na przykład dołączasz więcej mowy ciała do twojej komunikacji, a to jest zawsze na plus, bo zobacz, jeżeli zrobisz wobec kogoś miły gest, rękami uśmiechniesz się, będziesz miała pogodną, radosną twarz, zachęcisz go do kontaktu, to to działa lepiej niż jakakolwiek super fraza i ekstra formułka, którą mogłabyś zastosować. Czy to prowadzi do polepszenia twojej pewności siebie? No jasne, bo masz bardziej taką otwartą i jasną komunikację, niekoniecznie przez to, że lepiej znasz język. To właśnie dlatego to intuicyjne działania, tak samo intuicyjne teksty, żeby się jakby odnieść do tego, co ktoś opowiada, na przykład opowiada o swojej jakiejś trudnej sytuacji, to ty nie musisz znać świetnej na to formułki. Wystarczy, że powiesz o, mm, hmm. I ta osoba wie, że ty rozumiesz, że jesteś empatyczna, że masz otwarte serce w stosunku do niej. I o to chodzi. Język to naprawdę nie tylko to, czego się uczymy w książce, czy to, co nam mówi nauczyciel, czy szereg różnych takich innych technikaliów. To też to, bo to buduje naszą komunikację, ale zobacz, nasza komunikacja to o wiele, wiele więcej, więc jak otworzysz się na to, żeby słuchać swojej intuicji, reagować w sposób naturalny dla siebie, niezależnie od tego, gdzie jesteś, to zobaczysz, że będzie ci się dużo łatwiej komunikować. Ergo, pewność siebie mm, idzie do góry, idzie do góry, idzie do góry, idzie do góry. A jak to jest u Ciebie z pewnością siebie? Czujesz się ok? Czujesz się spokojna? Czy potrzebujesz trochę takiego pogłaskania samej siebie i dania sobie większej szansy na to, żeby otworzyć się językowo? Daj znać w komentarzu. Kliknij też subskrybuj, jeżeli podobał Ci się ten film. Daj łapkę w górę, żebym wiedziała, że oglądasz. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku.